I just did a bad thing. I regret the thing I did. And you're wondering what it is. I'll tell you what I did. I did a bad.
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you?
Hejka, hej kochani, zapraszam Was na moją wieczorną rutynę. Jak właśnie widzieliście, kochani, zjeżdżam z bowl w skateparku, co jest najtrudniejszą rzeczą do zjechania. A ja pierwszy raz w skateparku postanowiłam, że spróbuję. Em, tutaj jak wróciłam już do domu, to zaczęliśmy robić z mamą krewetki na kolację. Ogólnie to jest pierwszy filmik, jak mam e, różowe włosy, a więc e, komentujcie, czy wam się podobają i co o nich myślicie. Też trochę je obcięłam przed pofarbowaniem, ale to już był spontan. <laughs> E, a o upadku to nawet nie mam siniaka, więc nie wiem, jak ja to zrobiłam. E, po kolacji z mamą weszłyśmy na J D, bo teraz są mega fajne przeceny i robiłyśmy zakupy online. Też nie wiem, czy pamiętacie, ale miałam robione akryle przez lockdown, nie mogę ich ściągnąć. E, jakby profesjonalnie, <laughs> więc sama sobie je po prostu ściągnęłam i tutaj mama mi e, wygładza paznokcie, żeby nie było z klejem. Po lodach i po paznokciach e, zrobiłam sobie wannę, e, Bath Bombs. I czas na skincare. Pierwszy raz używałam tej maseczki z Ziai. E, chyba była po prostu em, w, czysz-, w, w sensie, że na pory. E, jak czekałam, to mi się bardzo zachciało mleka, <laughs> więc tutaj oglądam telewizor i po prostu piję sobie mleczko. E, czas się skończył maseczki, czekałam z dziesięć piętnaście minut i ściągam ją micelarnym, e, m, wodą, micelarną wodą, chyba tak się mówi. Po ściągnięciu maseczki myję zęby. Zaraz będę je płukać, e, Colgate.
Teraz po rozjaśnianiu włosów muszę bardzo e, dużo je olejkować, a więc tutaj używam argan oil, żeby po prostu wmasować w swoje włosy. Też kochani, e, to jest moje takie skincare routine, ale nie mówię, że codziennie e, mam takie same, ponieważ to się zmienia. Zależy od tego, czy mi się chce <laughs> na przykład robić maseczkę, czy nie i kiedy. A więc to nie jest taka rutyna, że codziennie to mam. To po prostu zależy od dnia. I tutaj używam tonik e, dwadzieścia i mniej lat. E, go sobie kupiłam w Polsce. Po skincare routine <laughs> poszłam sobie do e, pokoju i po prostu się położyłam, bo byłam mega zmęczona. I kochani, pierwszy raz w Irlandii od chyba dwóch lat e, pada śnieg, a więc byłam mega podekscytowana. <laughs> Niestety nie mogłam wyjść na dwór, już chyba była dwunasta w nocy. E, wiem, że kilka ludzi było na dworze, bo moi znajomi do mnie pisali, a ja e, siedziałam w domku, czekam na jutro. E, tutaj postanowiłam, że skończę swoje lekcje. Musiałam zrobić dwa quizy dla szkoły i poster, a więc teraz sobie nad nim pracuję. Ogólnie ostatnio mamy mega dużo pracy i um, ciężko jest właśnie tak nadrabiać i też dużo razy siedzę długo, żeby po prostu zrobić te wszystkie lekcje. I najważniejsza rzecz to Riverdale. Zapomniałam, że ostatni nowy sezon wyszedł, bo przez COVID nie było odcinków i teraz znowu się zaczynają, a więc jestem mega podekscytowana. Komentujcie, czy też oglądacie to na Netflixie, a jeżeli nie, to jakie lubicie seriale. Obejrzałam y, jeden odcinek, następny wychodzi w następnym tygodniu. Y, oglądałam YouTube'a i kochani, czas y, spać po prostu. <laughs> A więc dobranoc i do następnego odcinka, buziaki.
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.